W dwa tysiące jedenastym roku na amerykańskim Uniwersytecie Johna Hopkinsa kilkunastu w pełni zdrowym osobom podano psylocybinę. Psylocybina, moi drodzy, to aktywny składnik grzybków halucynogennych, czyli uu, narkotyków. Celem tego badania było sprawdzenie, w jaki sposób takie doświadczenie i wewnętrzna podróż, którą są w stanie spowodować grzyby, jest w stanie przełożyć się na długotrwałą satysfakcję z życia. czternaście miesięcy po badaniu przeprowadzono tak zwany follow-up, gdzie spytano osoby, które brały w nim udział, jak oceniają te doświadczenia i co z nich wynikło. Osoby te powiedziały, że opuściły te doświadczenie w znacznie lepszym stopniu, rozumiejąc siebie, a także tych ludzi, którzy stanowią część ich życia. Rozwinęły się w nich cechy takie jak cierpliwość, współczucie wobec cierpienia innych osób, wyrozumiałość, otwartość i tolerancja. dziewięćdziesiąt cztery procent z tych osób uznało doświadczenie z psylocybiną za jedno z pięciu najważniejszych doświadczeń w ich życiu. Niemal czterdzieści procent osób uznało to doświadczenie za najważniejsze. Naukowcy zaczęli sobie zadawać pytanie, czy jeżeli grzybki psylocybinowe są w długotrwały i pozytywny sposób, e, wpłynąć na życie ludzi, czy mają też pewne konkretne zastosowanie medyczne. Zaczęto badać między innymi wpływ psylocybiny na długotrwałą depresję. Celem tego badania było sprawdzenie, czy takie doświadczenie z psychodelikami jest w stanie wyciągnąć ludzi z depresji i zastąpić terapię antydepresantami. W takim badaniu na londyńskim koledżu Imperial wzięło udział kilkanaście osób, które na przestrzeni ostatnich osiemnastu lat zmagały się z głęboką i długotrwałą depresją. Były to najcięższe przypadki. Ludzie, którzy nie byli w stanie wygrać z tą chorobą na przestrzeni ostatnich osiemnastu lat. Ludzie, którzy budzili się codziennie rano, zadając sobie pytanie, co robię na tym świecie i czy wstawanie z łóżka ma jakikolwiek sens. Trzy miesiące po takich pięciu ośmiogodzinnych sesjach z psylocybiną zapytano tych ludzi, jak się czują. Niemal czterdzieści procent uczestników tego badania nie wykazywała już oznak depresji. Okazało się, że wystarczyło kilka sesji z grzybkami halucynogennymi po to, żeby w znacznym stopniu poprawił się ich stan psychiczny. Depresja to oczywiście poważna choroba, która dotyka całą masę ludzi. W Europie jest to najbardziej kosztowne schorzenie, na które wydajemy setki milionów złotych każdego roku. Jaki, moi drodzy, płynie z tego wniosek? Według mnie taki, że cała nasza polityka narkotykowa jest postawiona na głowie. Substancje takie jak psylocybina, które mogą powodować głębokie i transformatywne doświadczenia w ludzi, uwolnić ich od nałogów, wyciągnąć z długotrwałej depresji, sprawić, że ich życie będzie pełniejsze, relacje z innymi ulegną poprawie, a także w większym stopniu zrozumieją swoją rolę i swoje miejsce w świecie, Są nielegalne i są określane mianem szkodliwych narkotyków. Jest to zestawienie wszystkich substancji psychoaktywnych stworzone przez profesora neurofarmakologii Davida Nutta. Z lewej strony mamy te substancje, które powodują najwięcej szkód społecznych, a także wiążą się z największym ryzykiem na zdrowiu. Znajduje się tu między innymi alkohol i znajduje się na niechlubnym pierwszym miejscu. Z prawej strony znajdują się te substancje, które obarczone są najniższym ryzykiem. Psychodeliki, takie jak L S D czy grzybki psylocybinowe. Prestiżowy magazyn naukowy The Lancet uznał grzyby psylocybinowe za substancję dwunastokrotnie bardziej bezpieczną od alkoholu. Od grzybków halucynogennych jeszcze nikt nigdy nie umarł. Tak naprawdę nieznana jest śmiertelna dawka grzybów. Szacuje się ją na jakieś dwa tysiące gramów suszonych grzybów. Niestety jeszcze nigdy nikomu nie udało się tego osiągnąć. Psylocybina znajdująca się w grzybkach to tylko jedna z wielu substancji o bardzo podobnym działaniu. Cywilizacje Majów, Azteków, Indian Ameryki Południowej doskonale zdają sobie sprawę z ich leczniczego potencjału. Na tym wykresie z kolei widzimy potencjał uzależnienia od poszczególnych substancji i znowu psychodeliki znajdują się na samym dole. L S D, psylocybina i meskalina mają niższy potencjał do uzależnienia od kawy.
Moją intencją oczywiście nie jest zachęcanie kogokolwiek do korzystania z substancji, które w Polsce pozostają nielegalne. Polecam legalną alternatywę. Alkohol. Jak wszyscy wiemy, alkohol, ponieważ jest legalny, jest dla Ciebie dobry. Dlaczego jest dla Ciebie dobry? Dlatego, że jest dobry dla budżetu, a wszystko, co jest dobre dla budżetu, jest dobre dla Ciebie. No cóż, dzisiaj mamy setki badań naukowych, które są w stanie potwierdzić i pokazać politykom, decydentom, ludziom, którzy decydują o tym, co jest dla nas dobre, a co złe, że ich podejście do tego tematu nie ma niestety nic wspólnego z naukową rzeczywistością. Jeżeli się z tym zgadzasz i chciałbyś, chciałabyś usłyszeć um, coś więcej o psychodelikach, poznać konkretne mechanizmy działania różnych substancji, które należą do tej grupy oraz być na bieżąco z wszystkim, co dzisiaj jest publikowane w prasie naukowej w tym temacie, subskrybuj ten kanał. Ode mnie to tyle. Dziękuję i do następnego razu.